Chłopak, chłopak. Jo. Czy tu jest jakaś norka? Siemano, z tej strony Oskar Macuk, to jest Macuk Vlog, jak wiecie na kanale. Tu mamy Witka, który ma lat
piętnaście już.
już prawie czternaście ma, tak właściwie nie skończone, <laughs> nie no, piętnaście lat.
Nie no, piętnaście już skończone.
Będzie robił swojego pierwszego flipa. Trenował je ostatnio, jak widzieliście, w gąbki. Teraz mamy tutaj piękną treningówkę, na której będzie to robił. Tak więc trzymam kciuki, yo.
Jo, ja też.
Chciałem wam powiedzieć, że Witek jest takim asem, że w ciągu godzinnej jazdy samochodem dwa razy zgubił telefon.
No. O! Widzicie? Udokumentowane, że się znalazł.
Witek, mordeczko, pochwal się, jaki genialny plan zrobiłeś.
No, taki plan, że zapomnę ośki z domu i będę...
Znaczy zapomniał. I tutaj mamy naszego kolegę youtubera, cześć.
No, z...
Cześć. No kurwa, ściągasz rękę, ściągasz nogę i kręcisz. Nie ma większej filozofii, naprawdę.
No. I będziemy robić tutaj, tak, to jest klasyka Macuk Vlog.
Druciarstwo.
Proszę bardzo, podkładka centymetrowa.
To jest piątka. Może być.
I się nagrywasz.
Ale gdzie to się klika, kurwa?
I tą podkładkę nowoczesną. Proszę Państwa, jak widać.
Za mało trzeba.
Trochę tłuczę, do backflipa ci starczy. Ty nie masz tutaj nie wiadomo co robić. Leci w gąbki ostatni testowy flipa. Pięknie, masz to! Masz to idealnie w lądowanie, byku. Tak to się robi, się robi właśnie tak. Słuchaj, jest taka sprawa, bo Lili chce pierwszy raz skoczyć, chodź, pokażesz jaka prędkość?
A ja sam tego nie skakałem.
A, no to idealnie, to dawaj.
To idealnie.
Jak łysy glacą ochotnik. No i co?
Ale płaskie wybicie, ty się zdziwiłem.
Ty jesteś płaski.
Aha, no dobra.
<laughs> Jak kontrolny skok całkiem udany, więc myślę, że salto to jest dobre, dobre podejście.
Tak, tak, jak najbardziej.
Dawaj jeszcze raz w gąby ładuj.
Nie no, jeszcze raz na tym skoczę, tak żebym pewniej się czuł, nie?
No, leci to pogana, pięknie, pęk. No nie, no to nie była sztuczka, ziomek. I co? Jak jest ciężko? No mówiłem, że nie jest ciężko, szacun, elegancko. Dobra. Teraz Witek, dawaj, pierwszy skok na czysto, drugi robisz flipa. Ostatni skok testowy, proszę Państwa, pięknie. Dobrze masz to, chłopie. Nie ma co czekać. Bang, bang, bang. Podobnie podczas nauki flipa nie może pójść nic nie tak. No bo co się może stać, jak się nie zrobisz?
Nie wiem, no w sumie to nic, nie? To jest jak przy one-handzie prawie.
No właśnie, to jest najbezpieczniejsze. No, będzie dobrze. Dobra, trzy sześć whipka lecę, bang. Kurwa. Ah.
Bęk, kurwa, mam to, a! Szmato!
Taka trampolina jest z gąbek taki, tu paleciak, cyk. Czy Oskar trzy trzysta sześćdziesiąt tail whip.
Bęk, kurwa, mam to, a! Jaki będą teraz demonstrowali styl. Zioł! Pięknie. Bęk. O kurde, nie widzę ciebie w kadrze. Daj szybko hałtu, jak się robi.
Myślę tego w... No kurwa, ściągasz rękę, ściągasz nogę i kręcisz. Nie ma większej filozofii, naprawdę.
Dobra. Yo, to było dobrze. Chyba trafiłem.
No to cieślik.
Ho, ho! Ho, ho!
Jakie jest twoje nastawienie przed pierwszym flipem w życiu?
Zrobię i chuj.
<laughs> Mama nie słucha. Masz to, masz to, kurwa, Maniek, masz to, a ja kurwa. Uuu, o nie! Nie masz tego. Jakie, jakie, jak odczucia? Słuchaj, już zrobiłeś pół flipa, pokaż mordkę. Jesteś cały. Teraz drugie pół, to jak jeden osiem byś trzy szóstkę robił. Ale dobrze, szacun, dawaj.
Jebać biedę!
Nie tak idealnie, jakbym chciał, ale nie tak chujowo, jak gdzie to by było. <laughs> Ale to było idealnie. Jest, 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 Jezus Maria! Jest, jest, Jezus Maria! <laughs> Ale to było idealnie zabi... Musisz być twardo jak Tommy Lee Jones ściganym. Go. Trzech razy szluga. Bęk, jebnij.
Do trzech razy szluga, tak powiedziałeś.
No. Nie no, robisz dobrze, byku. Ale widzisz, już się nie boisz, nie?
Oh yeah.
No.
Polska górą!
Wrażenia po pierwszym flipie?
No elegancko, nie?
Uważaj, że jest trudniejszy czy łatwiejszy?
To znaczy?
No, jak sądziłeś?
A nie, sądziłem, że jest yy, nieco trudniejszy.
No, dobra.
Dobra.
To idź napierdalaj teraz. I dajcie nam znać, czy podobają wam się tego typu vlogi. To jest chyba jedyna możliwa opcja, żeby faktycznie na razie nagrywać, żeby to było w takiej jakości i tak dość chaotycznie, bo raczej skupiamy się na jeździe, a nie na samym nagrywaniu. Więc jeżeli wam się podoba, napiszcie w komentarzu, że wam się podoba. Jak wam się nie podoba, to też napiszcie. Właściwie no, zróbcie co chcecie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć. Witek, jakie dalsze plany po zrobieniu flipa?
Koniec kariery już.
<laughs> Jeden klip.
Na Instagram, no klip na Instagram i będzie już cel spełniony w życiu.
Raz, dwa. Nie. Raz, dwa. Raz, raz, dwa. O. Jestem cały. Kur...
Raz, dwa.
Niuch, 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 niuch. Jestem kretem. Kretem. Czy tu jest jakaś norka? Niuch, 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 niuch.
Ale kret.
<laughs> Siemanko, z tej strony Oskar Macuk. Witajcie w Macuk Vlogu. Będzie się działo, jest fajnie. W ogóle nie jest mokro, nie jesteśmy spoceni, jest super. Idę się wykąpać w piachu. Cześć!
Możesz.
Elo, weź zgaś tak jak my gasimy to ręką.